Dzień dobry, przed świętami kupiłam te rzeczy u państwa. Czy pani chce zwrócić coś, czego nie dojadła? Aha, ale ma pani pomysły. Ja jestem normalnym klientem. <laughs> Wie pani, legenda głosi, że każdy tak twierdzi. <laughs> Ja, proszę pani, chciałam skorzystać z zamrażarki. Słucham? Bo jak pani widzi, zostało mi wiele potraw po świętach i po prostu nie mam gdzie tego trzymać. Przepraszam, ale my nie przechowujemy posiłków klientów. Ale to są wasze produkty z waszym logo. Proszę pani, to jest zamrażarka sklepowa. Te produkty też wydałam u was 400 zł, wszystko u was kupne. Proszę pani, proszę się odsunąć od zamrażarki, zaraz będę wykładała tam nowy towar. O, to włóżmy moje pod spód, tam pod maliny mrożona, nikt tego nie zauważy, a ja przed Sylwestrem odbiorę. Odebrać to pani powinni, ale prawa wyborcze. Dzień dobry, jaka temperatura jest u was w lodówce? Między 3 a 5 stopni. O, to mi to odpowiada. Ja rozumiem noworoczne wyprzedaże, ale ona nie jest na sprzedaż. Ha, proszę pani, to jest sklep spożywczy, ja to przecież wiem. Ja jestem normalnym klientem. Czy jest szansa na jakiś remament albo inwentaryzację tej lodówki dzisiaj? Można jaśniej? Wie pani co, albo to mleko przenieśmy tam do piersi z kurczaka. Proszę pani, proszę nie przestawiać mi towaru. Tylko na chwilę. W styczniu takie anomalie pogodowe, ja muszę morsować. Czy pani chce morsować w naszej lodówce sklepowej? 5 minut tylko. Nogi mam czyste, jak co waszą oazą przepłukę. Halo, pogotowie? Dzień dobry. O której pani kończy pracę? Nie umawiam się z klientami. No tak, z klientem bez umawiania i bez całowania, jak to mówią. Słucham? Nic, nic, spokojnie. Ja jestem normalnym klientem. Ale do 18 pani pracuje, do 20. To się świetnie składa. Marysiu, chodź. Nie wpuścili mi dziecka do przedszkola, bo ma gilę, ale ona nie zaraża. Nie mogę jej wziąć do pracy. Pani ją gdzieś przechowa na zapleczu, no w domu jej samej nie zostawię, a pani i tak tutaj siedzi. Ona się słabo czuje, nie będzie przeszkadzać. Jakby jej temperatura podskoczyła, to pani ją na jogurty wyśle. Moment, pochodzi z wózkiem między alejkami, nikt się nie skapnie. Chwila, ja ją przed zamknięciem odbiorę. Dałam jej telefon, może na magazynie bajki oglądać. Proszę pani, macie tu Wi-Fi? Aha, Marysia, buty na zmianę! Jedzenia jej nie daję, no bo jak? Z drzewem do lasu.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Fajna maska.
A skąd pani wie? Proszę zachowywać się całkowicie naturalnie. To nie jest napad. Nic więcej nie mogę powiedzieć, bo mnie po głosie rozpoznają. Ale spokojnie, ja jestem normalnym klientem. Ale człowiekiem jestem niezwykłym.
No tak, <laughs> widzę. Dobrej zabawy.
To nie jest zabawa. Gdyby ktoś zobaczył, że kupuję masło w promocji, mogłabym mieć kłopoty. Ja jestem znaną influencerką. Pod ostatnim filmem 3 komentarze, 2 udostępnienia i 5 serduszek. Wie pani, co by było, gdyby paparazzi zrobili mi zdjęcia? Już widzę te nagłówki. Znana artystka kupuje masło w promocji w dyskoncie.
<laughs> I to jeszcze hurtowo.
Ale ma pani świadomość, że jest limit na osobę 6 sztuk?
Spokojnie, jestem ze znajomymi z branży. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dobry wieczór. Jest 23:30, właśnie zamykamy. Myśli pani, że ja o tej porze na zakupy? <laughs> Ja jestem normalnym klientem. Ja o tej porze, bo wymówiłam swoje mieszkanie. Czynsz nam podnieśli, prąd jest bardzo drogi. Od poniedziałku do piątku będę spać tutaj, a na weekendy do rodziców pojadę. Sklep w nocy stoi pusty. Tyle miejsca się marnuje, przecież to jest grzech! Pani jutro otwiera? To by mnie od razu obudziła, bo do roboty mam na 7:30. Przepraszam, ale naprawdę ja już zamykam. Chcę iść do domu. No tak, pani w miękkim łóżku, a ja na paleciaku będę musiała spać. Proszę pani, nie będzie pani spała na żadnych paletach w sklepie. Spokojnie, nie wymagam fotela kierownika. Ja mam swój śpiwór, będzie mi wygodnie. Nie ma mowy o przespaniu nocy w sklepie. Lodówki głośno chodzą. No właśnie tak słyszę, ale spokojnie, ja mam twardy sen. Proszę się mną w ogóle nie przejmować. I obiecuję, na dział z procentami nawet nie spojrzę. Mam swoje w plecaku. Zresztą kamery macie, to zobaczycie, że ja porządny człowiek jestem. Słabo mi wody. A propos wody, to macie szczęście, że pracuję na basenie, bo myć będę się we własnym zakresie. Ale mamy szczęście. No, koniec balu, panno Lalu. Podobno się pani śpieszyło. Ostatni gasi światło! <laughs> Ja pani zaraz zgaszę światło.
Ładowarkę, szybko. Macie ładowarkę? Nie sprzedajemy elektroniki. Przecież wiem, gdzie trafiłam. Ja jestem normalną klientką. Spokojnie, ja mam w szafce ładowarkę do takiego telefonu. Potrzebuję naładować szybko telefon. Pani da mi ładowarkę i odłączy tę kasę z kontaktu. Proszę się odsunąć. Jeśli nie podłączę telefonu, nie zapłacę za zakupy. Nie wzięłam portfela, chcę zapłacić telefonem. Jak mi się rozładuje, transakcja będzie niemożliwa. Jeśli odłączy mi pani kasę, tym bardziej będzie niemożliwa. Lodówkę jakąś na chwilę odłączmy, albo chodźmy na zaplecze. Nie może pani iść ze mną na zaplecze, ale proszę dać mi telefon. Ja pójdę i chwilę pani podładuję. Tylko szybko. Nie znam pinu do tego telefonu. Jak się rozładuje, będzie pani wina. Fotowoltaika? Proszę do mnie dzwonić codziennie na ten numer. Do skutku. Aż się zdecyduję.